Dzień dobry. Zastali mnie dzisiaj Państwo w takiej tradycyjnej pozycji, czyli na kanapie z komputerem na kolanach. Ja wiem, że ona nie jest najzdrowsza dla kręgosłupa, więc mam nadzieję, że mój fizjoterapeuta tego nie ogląda, ale taka jest prawda. Dzisiaj jestem z komputerem, ponieważ książka w formie papierowej jeszcze do mnie nie dotarła. Przeczytałam ją w wersji elektronicznej, ale to mnie oczywiście nie zatrzyma przed tym, żeby się z Państwem podzielić. Polki na Montparnassie. Książka Sylwii Zientek dzisiaj wieczorem w centrum naszego zainteresowania. Obiecuję, że dla Państwa będę mieć egzemplarze papierowe, które wyślemy w świat dzięki wydawnictwu Agora. To jest taka książka, która mnie od razu wciągnęła. Pochłaniałam w zasadzie stronę za stroną, chociaż złapałam się też na tym, że w zasadzie sama sobie ją zaczęłam porcjować z prostej przyczyny, żeby starczyła mi na dłużej. Dzięki tej książce poznacie niesamowite Polki, kobiety niezwykle inspirujące, artystki, które wiele lat przed nami walczyły o to, żeby żyć po swojemu. Jestem absolutnie zafascynowana historiami, o których nie miałam pojęcia. To jest taka książka, która bardzo dużo mówi o historii sztuki, ale też bardzo dużo mówi o obyczajowości. W roli głównej są kobiety, ale też przewijają się w rolach drugoplanowych, czasem trzecio-, czwarto-, pięcioplanowych mężczyźni. Bardzo ciekawi. I tak, dzisiaj wieczorem o godzinie 20:30 już Państwu tutaj zdradzę, o czym będziemy rozmawiać. No między innymi o Meli Muter. W tej opowieści pojawi się między innymi wątek jej relacji z Leopoldem Staffem, ale dla mnie przy okazji Meli Muter bardzo ciekawe jest to, w jaki sposób ona przedstawiała na swoich obrazach macierzyństwo. Bardzo wiele osób współczesnych Meli Muter podkreślało to, że to była piękna kobieta, a jednocześnie malowała na swoich obrazach ludzi pokrzywdzonych, takich ludzi bardzo mocno pokiereszowanych przez życie. Zresztą nazywana była przez część osób taką malarką pokrzywdzonych. Dla mnie niezwykłe są te obrazy, na których ona pokazuje takie macierzyństwo, na których można zobaczyć kobiety utrudzone, zmęczone i myślę, że idealnie by się wpisywała nawet w taką współczesną dyskusję na temat tego, jak bardzo przekoloryzowujemy to, co pokazujemy na Instagramie, na Facebooku. No przyznaję, że jednak trudno mi uwierzyć w istnienie takiego świata, gdzie kobieta kilka dni po ciąży wchodzi po prostu w szpilki, odpicowany dom, odpicowana ona, czyściutkie dziecko, uśmiech instagramowy. Nie wierzę w to. Wolę prawdę, prawdę, w której jest miejsce na zmęczenie, na utrudzenie, co wcale nie wyklucza radości z macierzyństwa i ta prawda w obrazach Meli Muter jest bardzo widoczna. Zaczniemy tak naprawdę dzisiejszy wieczór od takiego wehikułu czasu. Ja od razu muszę Państwu powiedzieć, że Sylwia Zientek, czyli autorka książki Polki na Montparnassie, to jest dla mnie mistrzyni w uruchamianiu takiego literackiego wehikułu czasu. Miałyśmy okazję się spotkać przy okazji jej książki Hotel Varsovii. Polecam również z całego serca. I tym razem Sylwia zabiera nas między innymi do roku 1882. Możemy sobie teraz uruchomić wyobraźnię, że jesteśmy na dworcu wschodnim w Paryżu. Wjeżdża pociąg na stację i to jest jeszcze taki pociąg, który wjeżdża oczywiście w kłębach pary. I na dworcu wysiada Anna Bilińska. Ma 28 lat, podróżowała do Paryża z Warszawy i ta podróż, moi drodzy, zajęła jej niemal 4 dni. Przyjeżdża do Paryża, ponieważ chce malować. U siebie w kraju ma <laughs> bardzo liczne ograniczenia. Powiem tylko, że w Paryżu na przykład kobiety mogły rysować nagich modeli i modelki, natomiast w Polsce na przykład akademicy twierdzą, że malowanie nagiego człowieka to jest w ogóle coś, co nie wchodzi w grę, a jeżeli ktoś już się na to zdecyduje, to czeka go kara. W przypadku kobiet ma być to bezpłodność. Takie panowało przekonanie. Wspomniany jest m.in. Jan Matejko, no i okazuje się, że był bardzo konserwatywnym mężczyzną, odpornym na różne nowinki i mody z Paryża. Nawet uczniom, mówię tutaj o mężczyznach, nie pozwala na malowanie nagich modelek. Bardzo interesującym mężczyzną, który przyznaję jest takim kimś, kogo mam ochotę bardziej poznać, jest w tej opowieści Wojciech Gerson. Człowiek, który przy ulicy Smolnej w Warszawie założył szkołę rysunku, gdzie uczennicami mogły być na szczęście kobiety. No i mamy okazję zajrzeć do takich pracowni, gdzie patrzymy na panie, które w takich długich sukniach z turniurą, czyli z tym doczepianym takim kuperkiem, siedzą, malują, tworzą. Warto powiedzieć, że pan Wojciech Gerson uczył się sam w Petersburgu, w Rzymie, w Paryżu i oprócz tego, że był nauczycielem rysunku i teorii malarstwa, to był również tłumaczem traktatów z historii sztuki, między innymi tekstów Leonarda da Vinci. Bardzo ciekawa postać. On najpierw w 1867 roku założył szkołę z myślą o kształceniu mężczyzn, ale szczęśliwie był też ojcem dwóch dorastających córek, o których pomyślał i stworzył również szkołę dla pań. O tej szkole przy ulicy Smolnej też dzisiaj wieczorem sobie porozmawiamy. Dla mnie to jest książka Sylwii, to jest też bardzo ciekawa opowieść o tym. Myślę, że ona może być też budująca dla wielu współczesnych artystów, którzy mają takie stuprocentowe przekonanie, że to, co tworzą, jest przypełnione jakością, że jest po prostu dobre, natomiast świat się jeszcze na tym nie poznał. Czasami potrzeba sporej cierpliwości. Jest taki moment w tej opowieści, kiedy na przykład Aleksander Gierymski, czyli autor między innymi Pomarańczarki, jest kompletnie nierozumiany przez krytyków. To jest też historia o tym, jak bardzo zmieniała się Francja. I mamy na przykład rok 1892. I wyobraźcie sobie, że wtedy minister spraw wewnętrznych Francji wydaje zarządzenie, w którym zakazuje noszenia męskiego stroju przez kobiety. Ubiór taki jest dozwolony tylko przy uprawianiu sportu rowerowego. Zgodnie z obowiązującym kodeksem cywilnym żona winna jest mężowi posłuszeństwo, kobieta nie ma zdolności do czynności prawnych i nie może sama dokonywać transakcji finansowych.
I teraz coś, co myślę, że może być zaskakujące dla wielu. Do roku 1965 we Francji mężatka nie mogła sama otworzyć rachunku bankowego ani podjąć zatrudnienia bez pisemnej zgody męża. Będziemy sobie cały czas się poruszać w czasie i przestrzeni podczas dzisiejszego spotkania. Wspomniałam, że ta opowieść zaczyna się od roku 1882, kiedy to Anna Bilińska wysiada na dworcu w Paryżu. Jeżeli chodzi o Annę Bilińską, to bardzo lubię jej autoportret z paletą. To jest obraz z 1887 roku. No i wówczas wzbudził spore zamieszanie, bo pani Anna pokazała siebie nie w takiej dopieszczonej formie, gdzie jest każdy włosek przygładzony, elegancka suknia, tylko w takiej wersji roboczej, z rozwianymi, z takimi włosami w nieładzie. Wygląda przepięknie swoją drogą. Wówczas na ten temat takiego pokazania kobiety nie w tej takiej idealnej, uładzonej wersji bardzo dużo dyskutowano. My również sobie o tym porozmawiamy. Przyznaję, że kobietą, która mnie bardzo fascynuje, jest Aniela Pająkówna, opisana przez Sylwię Zientek, córka Stangreta, której wykształcenie zapewnili państwo Pawlikowscy. No i w tej historii pojawia się Stanisław Przybyszewski. No i muszę Państwu powiedzieć, że wściekałam się na niego i to bardzo podczas tej lektury. No i okazuje się, że kobiety niezależne, potrafiące walczyć o siebie w momencie, kiedy no jakoś tracą po prostu ogląd rzeczywistości, poddają się ślepej miłości, są w stanie dla tych mężczyzn, dla takiego Przybyszewskiego, no zrobić po prostu wszystko. Sam Przybyszewski, demon, z jednej strony ktoś by powiedział geniusz, ale w tych relacjach z kobietami, powiedzmy sobie szczerze, muszę mówić delikatnie, więc powiem delikatnie, potwór. Kiedy patrzymy na to, że Aniela Pająkówna, zakochana po prostu bez pamięci, jest w stanie wysyłać mu pieniądze dla niego, dla jego żony, dla jego dzieci, no to widzimy taką kobietę, która w tym związku jest naprawdę bankomatem, a on jest po prostu wyrachowanym i tutaj nie powiem kim, ale kiedy czyta się taką korespondencję, która brzmi następująco: widzisz, Anielko, nacierpiałaś się strasznie przeze mnie, ale pomyśl, byłabyś zwiędła, sama jedna zeszła. Przyszedłem i dałem ci dziecko. No po prostu zbawca. Więc na tym wątku związanym z Przybyszewskim i z Anielą Pająkówną na pewno się dziś wieczorem zatrzymamy, więc zapraszam z całego serca. Pojawi się także w tej historii Olga Boznańska, porozmawiamy o jej sztuce, ale dla mnie też bardzo interesujący jest wątek czworonogów w jej życiu. Te psy w życiu Olgi Boznańskiej były bardzo ważne. Pojawi się też w naszej opowieści Alicja Halicka i myślę, że w jej historii też wiele kobiet niestety może się odnaleźć, bo to jest taka historia samowymazywania się. Alicja Halicka żyła w związku ze znanym malarzem Ludwikiem Markusem, który później przyjął pseudonim, o tym pseudonimie również też sobie dzisiaj porozmawiamy.
I w zasadzie ona robiła przez całe życie wszystko, żeby umniejszać swoje dokonania, natomiast żeby tego męża stawiać na piedestale i o tym też porozmawiamy. Irena Reno to też kolejna postać, którą dzisiaj będziemy mogły Państwu zaprezentować. Sylwia Zientek pisze o tym, że w 2018 roku wylicytowała podczas aukcji rysunek przedstawiający paryską bramę triumfalną, wykonany właśnie przez Irenę Reno i to był w zasadzie początek dłuższej znajomości. Zapraszam Was z całego serca, bo kobiety, które spotkacie podczas dzisiejszego wieczoru, zdecydowanie inspirują. Zabierzemy Was też do pięknych paryskich kawiarni, takich kawiarni, w których lubiły bywać artystyczne dusze. To życzę dobrej środy i widzimy się wieczorem o godzinie 20:30. Zapraszajcie swoich bliskich, przyjaciół, znajomych. Do zobaczenia.